Modlić się z głębi serc. Duchu Święty, działaj. Maryjo, działaj.
Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem Twym z nami idź. Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem Twym z nami idź. Z wszystkich niewiast wybrana,
Przyjdź i drogę wskaż,
córo ludu Bożego,
do Syna swego nas prowadź,
służebnico pokorna,
pokój światu daj.
Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem Twym z nami idź.
Królowo ognisk rodzinnych,
Przyjdź i drogę wskaż,
dziewico wzorze prostoty,
do Syna Twego nas prowadź,
oblubienico cieśli,
pokój światu daj. Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem Twym z nami idź. Królowo narodu naszego,
przyjdź i drogę wskaż,
uciśnionych nadzieją,
do Syna Twego nas prowadź,
światło łaknących prawdy,
pokój światu daj.
Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem Twym z nami idź.
Pociecho ludu biednego,
Przyjdź i drogę wskaż,
Pani wszelkiej radości,
do Syna Twego nas prowadź,
Matko tkliwego serca,
pokój światu daj. Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem Twym z nami idź. Dziewico Matko Chrystusa,
Przyjdź i drogę wskaż.
Dziewico Matko Kościoła,
Do Syna Twego nas prowadź.
Dziewico Matko ludzi,
Pokój światu daj.
Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem Twym z nami idź.
Matko przez Syna nam dana,
Przyjdź i drogę wskaż.
Matko, która nas słuchasz,
Do Syna Twego nas prowadź.
Ty nas zawsze rozumiesz.
Pokój światu daj, Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem Twym z nami idź. Dziewico z nami idąca,
Przyjdź i drogę wskaż.
Historii świata promieniu,
Do Syna Twego nas prowadź.
Pośredniczko najlepsza,
Pokój światu daj.
Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem Twym z nami idź.
Matko ludzi bezdomnych,
Przyjdź i drogę wskaż.
Matko prześladowanych,
Do Syna Twego nas prowadź.
Matko dzieci wzgardzonych,
Pokój światu daj, Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem Twym z nami idź. Matko dzieci cierpiących,
przyjdź i drogę wskaż.
Matko z sercem przeszytym,
Do Syna Twego nas prowadź.
U stóp krzyża stojąca,
Pokój światu daj.
Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem Twym z nami
Idź. Matko płacząca nad nami,
przyjdź i drogę wskaż.
Matko przed karą chroniąca,
do Syna Twego nas prowadź.
Matko nas przyjmująca,
pokój światu daj. Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, Synem Twym z nami idź.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu,
jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
Amen. Przyjmijcie na sam koniec Boże błogosławieństwo płynące z rąk kapłana. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
No to dajcie głowy, pochylcie je i was pobłogosławię. Na sam koniec niech Pan Bóg was błogosławi i strzeże. Matko Boża, spójrz na swoje dzieci, spójrz na ludzi bezdomnych, którzy może dom mają, ale serca mają bezdomne. Spójrz na prześladowanych, którzy może nie giną krwawo za wiarę, ale w pracy mają bardzo trudno z powodu swojej wiary. Spójrz na wzgardzonych, na swoje dzieci wzgardzone, spójrz na cierpiących. Spójrz, Matko, na tych, którzy mają serce przeszyte. Spójrz na tych, którzy stoją pod krzyżem. Dziewico z nami idąca, historii świata promieniu, pośredniczko najlepsza, błogosław każdemu, kto uczestniczył w tej modlitwie, który teraz odtwarza i z wiarą przyjmuje to błogosławieństwo. Dziewico Matko Chrystusa, Matko Kościoła, Matko ludzi, pociecho nasza, wlej pociechę, okaż, że się z Matką, daj nam doświadczenie miłości Boga, miłości Twojej, Maryjo, otocz nas płaszczem swojej miłości, a ja mocą kapłaństwa, powołując się na wszelkie charyzmaty, które Bóg mi udzielił, ze swojej łaskawości bez moich zasług, błogosławię Was w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.